Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej po meczu dwudziestej szóstej kolejki Fortuna pierwszej Ligi. Warta Poznań, bruk-bet Termalica Nieciecza jeden do trzech. Mecz bez udziału publiczności. Jest z nami trener drużyny gości, pan Mariusz Lewandowski. Gratulujemy zwycięstwa i prosimy o parę zdań komentarza.
Witam wszystkich. Przede wszystkim chciałbym pogratulować swojej drużynie dobrego meczu, wypełnienia zadań, założeń taktycznych, które były nakreślone. Przede wszystkim też wykorzystanie sytuacji tych, których, które mieliśmy, które żeśmy stworzyli, co szwankowało w wcześniejszym meczu z Olimpią Grudziądz. <clears throat> Paradoksalnie można powiedzieć, że no, strzeliliśmy trzy bramki, ale tam mogliśmy zdecydowanie więcej, także cieszy mnie to, że skuteczność w tym meczu była, była duża i w końcu e, można powiedzieć, że te zadania i te, które żeśmy sobie nastawili, to co żeśmy ćwiczyli, e, wyszło. Aczkolwiek no, musimy patrzeć też w przyszłość, e, szybko przeanalizować te spotkanie i szykować się do następnego, do następnego meczu, zobaczyć, jak zespół, zawodnicy wyglądają pod względem fizycznym, urazów. Także mamy, mamy do soboty bardzo krótki okres, jak to się mówi, czasu i szybciutka analiza. Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich kibiców i gratuluję zwycięstwa, na które na pewno żeśmy czekali i zasłużyli w tym spotkaniu.
Dziękuję. Są dwa pytania zadane tutaj przez poznańskich dziennikarzy. Najpierw redaktor Maciej Brzeziński. Pytanie jest takie, o co walczy bruk-bet Termalica w tym sezonie? Zwycięstwo z Wartą, która jest jednym z kandydatów do awansu, powoduje, że włączyliście się poważnie do walki o miejsca barażowe.
No, przede wszystkim my walczymy w każdym meczu o trzy punkty i tak do tego podchodzimy. Wiadomo, że u nas w klubie, w zespole panuje dobra atmosfera, dobry, dobry duch i, i jest wspaniała organizacja do tego, żeby pchnąć się w tabeli i tak do tego podchodzimy. Także chciałbym spokojnie ucieszyć wszystkich. My koncentrujemy się tylko i wyłącznie na najbliższym meczu i zobaczymy, jak to będzie na końcu sezonu.
No tutaj jest też trochę pytanie do tej samej materii, dotyczące tej samej materii, redaktor Grzegorz Hałasik, Radio Poznań. Dzień dobry panie trenerze, po tym meczu właściwie dotykacie już strefy barażowej. Czy po tym meczu jest pan już spokojniejszy, że się do niej dostaniecie?
Nie, nie jestem spokojny. Zostało osiem meczów i każdy z nich trzeba będzie się dobrze przygotować, dobrze przeanalizować przeciwnika i e, do każdego, każdy trzeba będzie wybiegać, e, zagrać bardzo dobre spotkanie. Mecze w każdej kolejki i, i pokazują, że, że tutaj nie ma faworytów, trzeba się przygotowywać bardzo konkretnie do danego meczu i tak do tego podchodzimy, także nie ma tu żadnego spokojstwa też zachłystania się jakąś wygraną, także na pewno cieszymy się z tych trzech punktów, ale nie popadamy w euforię.
Okay, dziękuję. Już nie ma więcej pytań. Za chwilkę druga część konferencji prasowej z udziałem trenera Piotra Tworka.
Dzień dobry, kłaniamy się raz jeszcze. Teraz przed nami druga część konferencji prasowej po meczu Warty Poznań z Termalicą Nieciecza. Tym razem poprosimy o parę zdań komentarza trenera gospodarzy, pana Piotra Tworka.
Zostawiliśmy dużo serca i zdrowia dzisiaj na boisku. Po spotkaniu naszym ostatnim wyjazdowym mieliśmy mocne postanowienie w dzisiejszym dniu, że, że u siebie dzisiaj wygrywamy, że u siebie pracujemy, walczymy o trzy punkty i taki był cel, i taki, i taki był cel postawiony przed zespołem. Pierwsi straciliśmy bramkę, my mamy generalnie, jest różnica w naszym zespole, jeżeli pierwsi tracimy bramkę, wtedy gdzieś tam spada, spada taka wiara i spada taka, taka spokój i cierpliwość w konstruowaniu naszych akcji, ale dobrze, że szybko odrobiliśmy i po tej bramce Mateusza Kupczaka, po, po rzucie karnym, po faulu na, na Łukaszu, zespół nabrał znowu wiary, że, że dzisiaj możemy zdobyć trzy punkty z dobrym, muszę podkreślić, że z dobrym i dobrze dysponowanym przeciwnikiem. Druga bramka no, podcięła nam skrzydła, natomiast, natomiast w drugiej połowie, mimo iż próbowaliśmy, mimo iż dochodziliśmy do sytuacji na dwudziestym, dwudziestym piątym metrze, to, to jedyny mankament, który ja dostrzegam tak na gorąco, to jest brak decyzyjności w naszym zespole i brak takiej podjęcia, podjęcia odpowiedzialności za, za uderzenie, za, za rozwiązanie już tej sytuacji, którą budujemy i którą stwarzamy, bo, bo było kilka momentów, gdzie powinniśmy oddać strzały na bramkę, a my jeszcze, jeszcze szukamy dokładniejszego, innego podania, który, które no, no, powoduje, że, że przeciwnik dobrze ustawiony w obronie wybija i, i wybija nas z rytmu. Ja muszę podkreślić, że, że Termalica dzisiaj, szczególnie w drugiej połowie, bardzo, bardzo mądrze ustawiona, nie pozwalała nam na, na wiele. Dlatego mimo iż próbowaliśmy zmianami yy, zmienić oblicze meczu, nie udało nam się i, i przegrywamy spotkanie. Przed nami kolejny mecz w niedzielę. Mamy parę dni, żeby się odnowić, zre-, zregenerować. Na pewno jutro będziemy, będziemy ten mecz omawiać, bo, bo jest kilka poważnych błędów, które, które dzisiaj szczególnie w końcówce mogliśmy dostrzec.
Dziękuję. Teraz jest kilka pytań zadanych do, do trenera. Pierwsze jest od redaktora Grzegorza Hałasika. Dzień dobry, panie trenerze. Czy możliwość objęcia pozycji lidera nie paraliżuje pańskiego zespołu?
No właśnie na ten temat będziemy jutro rozmawiać, bo w ubiegłym sezonie, jeżeli graliśmy Byliśmy w trakcie rozgrywek, graliśmy inaczej, graliśmy z polotem, graliśmy z, ze swobodą. Dzisiaj próbujemy, czy dzisiaj jesteśmy w takim momencie, gdzie, gdzie wkrada się nerwowość i, i, i brakuje osoby, która by wzięła na siebie ciężar gry, szczególnie w polu karnym, czy szczególnie pod, pod bramką y, przeciwnika. Tu widzę dużą rezerwę i, i nad tym musimy, nad tym musimy popracować, mimo iż mało czasu mamy do, do meczu najbliższego.
Dziękuję. Też redaktor Dawid Cytrowski, Radio Poznań, pyta o aktualną dyspozycję Warty i dwie porażki z rzędu, określiłby ją kryzysem, czy jednak za wcześnie by o, o tym mówić?
Nie, nie uważam, że, że te dwie porażki to jest kryzys y, jakiś głęboki w zespole, czy, czy generalnie, generalnie kryzys. Y, Zespół pracuje tak, jak pracował zawsze. Zespół, zespół wygląda, y, jeżeli chodzi o, o motywację i, i zaangażowanie, tak jak nie widzę różnic, nie, nie dostrzegam. Gdzieś tu bardziej, bardziej dostrzegam rzeczy związane już takie stricte, może techniczno-taktyczne, tak jak powiedziałem wcześniej, w podjęciu, generalnie w podjęciu decyzji, bo tu mamy, tu mamy duże rezerwy.
Dziękuję. Jest pytanie od Jakuba Kaweckiego, tym razem o defensywę. Panie trenerze, co się stało z grą defensywną Warty, która była mocną stroną, a w ostatnich dwóch meczach przez błędy w grze defensywnej pięć bramek?
Straciliśmy pięć bramek, tak.
Tak.
Strzeliliśmy jedną bramkę, więc tu jest, tu jest gdzieś, gdzieś ta, ta dysproporcja zbyt duża. Straciliśmy w ostatnich dwóch meczach pięć bramek. Gdyby to były jeszcze bramki stracone, czy, czy zespół przeciwny, gdyby je przygotował i, i, i rozklepał naszą linię obrony i, i wjechał tak jak momentami my, my to próbowaliśmy robić i nam to się też udawało, to, to można by było mieć gdzieś tam większy znak zapytania, jeżeli chodzi o linię obrony, ale my no nie możemy tak szczególnie tej trzeciej bramki stracić, bo to jest, to jest troszeczkę takie, takie dziwne i, i tak jak uczulaliśmy zespół, yy, że, że Termalica wznawia szybko auty, czy, czy, czy w takich sektorach, po których dzisiaj my straciliśmy bramkę, Termalica zdobywa, no to niestety no, no gdzieś, gdzieś to nam umknęło i, i tu musimy, i tu musimy w tym najbliższym czasie na to zwrócić uwagę, żeby, żeby ten limit bramek, których tracimy, no, żeby już był no, zastopowany, zatrzymany.
Dziękuję. Ostatnie pytanie tutaj od redaktora Macieja Brzezińskiego z takim nawiązaniem. Ja może wyjaśnię, że mm, trener Piotr Tworek otrzymał taki obraz, w którym jest przedstawiony jako Napoleon. To z okazji pierwszej rocznicy pracy w Warcie Poznań. To jest nawiązanie właśnie do tego momentu. Otrzymał Pan obraz, na którym jest Pan Napoleonem. To co trzeba zrobić, aby zmotywować swoich żołnierzy jak Napoleon w najlepszych swoich czasach?
<laughs> Co trzeba zrobić? Ja myślę, że Ja myślę, że ten zespół jest dzisiaj rozdrażniony i zły, bo widzę ich w szatni i, i, i ma prawo taki być, bo to jest zespół ludzi, których generalnie nie trzeba motywować. To są piłkarze, którzy znają gorycz porażki, ale też i, i, i widzą to, to, to światło, które gdzieś jest przed nimi i do niego, czy do tych lepszych czasów w ich karierach, czy w ich, ich pracy dążą. Oczywiście porażki na pewno gdzieś tam będą nas dołowały, ale, ale myślę, że myślę, że jutro sobie kilka rzeczy wyjaśnimy i, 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 i na pewno tutaj wiara w zwycięstwa, czy wiara w odnoszenie sukcesu w tym zespole nie zgaśnie, bo to jest, bo to nie jest taki zespół, który, który będzie, będzie po porażkach yy, pochylał głowę i będzie yy, przeżywał je w taki sposób, że, że już nie, nie będzie myślał o, o graniu. Ja jestem przekonany, że, że ten zespół da nam jeszcze dużo radości.
Dziękuję bardzo, dziękuję panie trenerze, dziękuję za pytania. Do widzenia.